Witam serdecznie, pokażę Wam dzisiaj książkę dla małych podróżników. Jej tytuł to Kierunek Polska. Napisali ją Koryna i Adam Dylewscy, a poleca ją Marek Kamiński, wielki, sławny podróżnik i tak jak i on, Wy też możecie poznawać najpiękniejsze miejsca w Polsce. W książce znajdziecie bardzo dużo ciekawych miejsc. Możecie podróżować śladami bajek, możecie podróżować śladami legend polskich i w bardzo przystępny sposób, ciekawym składzie jest wiele informacji, które przybliżą Wam nasz kraj w całym obszarze. A w środku jest wielka niespodzianka, bo znajdziecie tutaj paszport młodego podróżnika, a wygląda on tak. I to jest super pomysł na taką interaktywną zabawę młodych podróżników. I służy on do tego, żeby wklejać tutaj, znaczy wklejać znaczki, stempelki, pamiątki z podróży, zbierać tutaj bilety wstępu, naklejki kojarzące się z danym miejscem i gromadzić tą wiedzę i dzięki temu móc wracać do tego, gdzie byliśmy, co poznaliśmy, jak nasz kraj jest piękny. Kiedyś, pamiętam, były takie książeczki PTTK i zbierało się stemple, idąc danymi szlakami, zdobywając kolejne szczyty, odwiedzając kolejne schroniska. Tu taki pomysł dla trochę młodszych, tak aby poznawali dosyć aktywnie nasz kraj, a potem mogli wrócić do wspomnień z tych podróży, z tych wycieczek, do wszystkich miłych rzeczy, które się tam zdarzyły, do wszystkich pięknych miejsc, jakich zobaczyli, żeby móc pamiętać, powspominać i planować kolejne wyjazdy. Duże kompendium wiedzy z ciekawym składem, jest tu dużo informacji zarówno o zwierzętach, zabytkach, miejscach, ale też dużo ciekawostek, które myślę, że bardzo Wam się spodobają. Książki oczywiście nie trzeba czytać od deski do deski, zaczynając od pierwszego rozdziału. Można czytać w dowolny sposób, możecie zacząć od końca i pomyśleć o miejscu, które są dla dzieci najciekawsze. To są najróżniejsze parki zabawy, muzea, takie, które dla dzieci mają specjalne względy i są dedykowane im, dzięki temu atrakcje w nich są wyjątkowe. Polecam lekturę, życzę miłego czytania.